Zastanawiam się, czy pan będzie miał podobny głos jak pan przedstawiciel pracodawców R P. Czy też jest ten obraz braku zaangażowania jednak jest, jest istotny i no tutaj pan reprezentuje oczywiście inne firmy, nie te duże podmioty, które mają tą siłę kapitałową, tylko mniejsze. Ale na przykład takie firmy produkujące drony, czy te firmy produkujące kosmetyki, to nie, nie muszą być, myślę, wielkie molochy. Więc jak one mogłyby sobie radzić? One sobie radzą, tak jak mówił pan Grabowski z P A I H U, czy raczej też mają pod górkę?
Powiem tak, za moim szefem, rzecznikiem Abramowiczem, im mniej państwa w gospodarce, tym lepiej. I to, co my zawsze powtarzamy, po pierwsze nie przeszkadzać. I z punktu widzenia tego, co obserwujemy jako biuro rzecznika, to przede wszystkim te działania, które są podejmowane przez przedsiębiorców, bardzo często wynikają z faktu, że oni po prostu sami są innowacyjni, są po prostu mądrymi ludźmi, którzy potrafią dostosować się do zmieniającej rzeczywistości. I tak jak tutaj był uprzejmy pan wskazać przykład próby organizacji jakiegoś rodzaju wsparcia przez państwo, to zawsze będzie spóźnione, tak? No bo rzeczywiście możemy pójść w kierunku tworzenia jakichś struktur. Pytanie, kto będzie w tych strukturach, jak ta organizacja ostatecznie będzie funkcjonowała. Oczywiście nasze dane, statystyki, które są przedstawiane w zakresie eksportu, no szczególnie jeśli chodzi o sektor M S P, no nie są zadowalające.
Nie wiem, tak, tak jakby sezonie cywilnym,
Rzeczywiście, jeśli chodzi o tą ekspansję, jest w tym obszarze problem, ale mamy ciekawy przykład, kiedy mieliśmy spotkanie właśnie z przedstawicielami przedsiębiorców z Dolnego Śląska. Oni zwrócili uwagę, że te kontakty w zakresie wymiany gospodarczej to nie są tylko kontakty w, pomiędzy Polską, nie wiem, Chinami, Indiami. Nie, bardzo często to są, to jest wymiana gospodarcza pomiędzy Polską a Czechami, Polską a Niemcami. Przy czym to nie jest wymiana polska, a tak naprawdę przedsiębiorcy z Dolnego Śląska, przedsiębiorcy z odpowiednich tutaj jednostek administracyjnych, które są przy granicy, i oni tak naprawdę działają wspólnie i akurat tam padły takie przykłady, gdzie ta wymiana handlowa lepiej funkcjonuje.
Mhm.
Także po pierwsze nie przeszkadzać, nie tworzyć dodatkowych przepisów, które by utrudniały nam działanie na rynkach, czy eksport, czy, czy kwestie chociażby dostaw wewnątrzunijnych. Druga kwestia to to, by nie szukać na, na siłę jakichś cudownych rozwiązań, bo ich, ich nie będzie.